Renata Gresiuk-Kowalska i Mariusz Kowalski są autorami wystawy, którą można oglądać zaś w galerii ProArte w Zielonej Górze. To wystawa, która nosi tytuł Pomiędzy. Pomiędzy czym a czym? Zobaczmy.
Pomiędzy to musielibyśmy razem się to też wypowiedzieć, bo to jest między, między <laughs> pracami żony a, a moimi.
Pomiędzy, pomiędzy nami, pomiędzy nami artystami, którzy no nie zawsze ze wszystkim się zgadzają.
Pomiędzy tymi pracami znajdzie się publiczność. Publiczność jakby będzie dopełnieniem, dopełnieniem, dopełnieniem całości. Ona się znajdzie właśnie między, pomiędzy naszymi, naszymi światami.
Pomiędzy tymi naszymi spojrzeniami na sztukę jest nasze, nasze coś wspólnego, coś takiego, co nas łączy, co nas godzi w rezultacie, bo, bo te nasze zmagania czasami są burzliwe, czasami mm, długo dyskutujemy, sprzeczamy się, ale wreszcie dochodzimy <laughs> do porozumienia.
Moje prace są bardziej, że tak powiem, mniej symboliczne, bo to, to tutaj w tych pracach jest jakby pokazany cały proces, proces twórczy tak zwany, czyli powstawanie, powstawanie obrazu prostymi gestami od samego początku. I on jest zapętlony, ten, ten proces. Proces jest, powstał, że te obrazy, co, co są na ścianach, są wynikiem tego filmu, który jest za moimi plecami.
Pomiędzy to właśnie też ta konwencja bieli i czerni, ale też i ułożenia prac, wkomponowania ich tutaj w tą przestrzeń Galerii ProArte, gdzie po jednej stronie mamy moje jakby prace, po drugiej męża. W związku z tym goście nasi, którzy mam nadzieję przybędą na wernisaż, będą pomiędzy nami.
Staramy się pokazywać różne techniki, które przynależą sztuce, zarówno rzeźbę, jak i grafikę, również malarstwo. Wiadomo, wystaw malarskich jest stosunkowo więcej, dlatego że malarzy jest więcej, chętnych do eksponowania swoich prac. Zresztą jest to kwestia też i organizacyjnie łatwiejsza. Wystaw rzeźbiarskich mamy trochę mało, bo i rzeźbiarzy również nie, nie, nie jest wielu.
Byłam bardzo ciekawa tej wystawy, zaintrygował mnie tytuł Pomiędzy, bo przyznam szczerze, nie wypytywałam specjalnie kolegów Reni i Mariusza, ponieważ zawsze chcę mieć na wernisażach niespodziankę. Także nawet nie lubię przychodzić wcześniej i patrzeć, jak one zostają zaaranżowane w przestrzeni.
Jeśli myślą